Ostatnio pokazałem kilka zrujnowanych kamienic na Pradze. To może teraz opowiem, dlaczego tak to wygląda, jak do tego doszło i co jest tego przyczyną. Bo na pewno nie jest to brak pieniędzy. Warszawa akurat jest dość zamożnym miastem. Budżet Warszawy to niecałe pięć miliardów dolarów rocznie. Raptem dwa razy tyle na przykład takie kraje jak Litwa czy Łotwa mają budżetu rocznego na utrzymanie całego państwa. Wszystkie takie budynki łączy w zasadzie jedna wspólna cecha, mianowicie nieuregulowany stan prawny, własnościowy. A wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku od dekretu Bieruta. Taki figiel prawny zrobili komuniści tylko w Warszawie, więc nie da się tego porównać do żadnego innego miasta w Polsce. W tym dekrecie ustalono, że wszystkie grunty leżące w granicach przedwojennej Warszawy automatycznie przechodzą na własność Skarbu Państwa. Dano możliwość konfiskowania stojących na tej ziemi nieruchomości. Teoretycznie pod pretekstem nieremontowania albo nieodbudowywania budynków po wojnie. W praktyce konfiskowano wszystko jak leci. W zasadzie to ludzie nawet nie wiedzieli, że ich nieruchomości są konfiskowane, bo ich o tym nie powiadamiano. Znaczy powiadamianie polegało na tym, że na tablicy ogłoszeń w urzędzie wywieszano decyzję, że kamienice przy ulicy takiej to a takiej, pod numerem takim to a takim Urząd Miasta konfiskuje. Teoretycznie była możliwość odwołania się od takiej decyzji, ale odmowy były uzasadniane e, lakonicznie albo wcale nawet. W miarę prosta sprawa jest właśnie z przejętymi gruntami, które po prostu odgruzowano, a na tym miejscu budowały się nowe osiedla, nowe bloki według nowych koncepcji urbanistycznych. No i w tym wypadku przedwojenni właściciele tych gruntów mają prawo się ubiegać po prostu o odszkodowanie za, za zabrany teren, grunt.
Natomiast jeżeli pozostały budynki, no to również mają prawo rościć sobie prawo do zwrotu tych budynków. No i tu się zaczyna problem, dlatego że administracja wtedy albo nie wpisywała przejęcia tej własności na Skarb Państwa do ksiąg wieczystych, albo tych ksiąg wieczystych nie ma, bo, bo spłonęły w czasie wojny. Bywa, że się zgłaszają spadkobiercy, ale na przykład z wątpliwej e, jakości dokumentami uzasadniającymi roszczenie. Albo odwrotnie, znani są właściciele, ale spadkobiercy się nie zgłaszają i nie wiadomo, czy są spadkobiercy takiej osoby. Takie kamienice najczęściej są przez miasto eksploatowane aż do, do samego końca, aż do momentu, kiedy już mieszkanie w takim budynku zagraża zdrowiu i życiu. No nie remontuję takiej kamienicy, bo w każdej chwili może znaleźć się spadkobierca, właściciel i remont takiej kamienicy to jest koszt pewnie kilku milionów złotych. Zainwestowanie takich pieniędzy w nieruchomość, którą można oddać za tydzień, za miesiąc czy za dwa lata, to byłaby oczywista niegospodarność. Odmalowanie takiego budynku, jak ktoś tam napisał w komentarzach, to, to jest to samo co leczenie syfilisa pudrem. No chociaż widziałem takie rzeczy, jak byłem na Białorusi, widziałem właśnie tego typu zabiegi renowacyjne, jak kamienice, od której odpadały tynki, ludzie zamalowywali pędzlami. No ale coś takiego poza efektem, jak się na to patrzy z dużej odległości przez zmrużone oczy, że wygląda to trochę lepiej, no to żadnego innego efektu to nie daje. Na pewno nie poprawia stanu technicznego budynku. A nawet jak znajdzie się właściciel takiej kamienicy, to są jeszcze inne problemy. Często taka kamienica jest wpisana do rejestru zabytków. A to znaczy, że wszystkie prace remontowe, konserwatorskie trzeba robić w uzgodnieniu z konserwatorem zabytków, według takich technologii, jakie on uzna za właściwe i z takich materiałów, jakie uzna za odpowiednie. Co z reguły się wiąże z podwojeniem kosztów remontu takiego budynku.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest taka, że one są często w takich miejscach, w których bardziej się by opłacało postawić jakiś biurowiec czy jakiś wielo, wielopiętrowy budynek, który by przyniósł wielokrotnie większe korzyści finansowe od sprzedawania czy wynajmowania mieszkań w takiej kamienicy. Więc bywa tak, że właściciele nic z nimi nie robią. Czekają, aż zniszczeje całkowicie. Do takiego stopnia, że konserwator zabytków uzna, że naprawianie, remontowanie tego nie ma już sensu i zezwoli na rozbiórkę takiego budynku. Wtedy się uzyskuje w bardzo dobrym punkcie miasta działkę, na której można postawić właśnie jakiś komercyjny budynek. Tu jeszcze parę lat temu był zakład wulkanizacji, prostowania felg, obok ślusarz. Teraz to już tak wygląda. A niedługo nie będzie tego wcale. Stanie tu coś ze szkła i stali do samego nieba. To jest ulica Łucka, stąd do Pałacu Kultury jest może z tysiąc metrów, więc to jest samo centrum miasta. Te ziemie są warte fortunę. Więc sama ziemia jest wielokrotnie więcej warta niż w takiej wyremontowanej kamieniczce wszystkie mieszkania razem wzięte. W tym miejscu był browar Haberbuscha, to znaczy przed wojną browar Haberbuscha, po wojnie browar warszawski. Zlikwidowany Powstały tutaj działki inwestycyjne. No właśnie, ale tu specyficzna dla tej sytuacji historia. To akurat znam z relacji towarzyskich. Ten budyneczek, mały czerwony, na skrzyżowaniu ulicy Grzybowskiej i Żelaznej, jest wpisany do rejestru zabytków. Nie można z nim nic zrobić. A mógłby stanąć tutaj taki wieżowiec. Właściciele, bardzo zamożna rodzina, żyją sobie w Stanach Zjednoczonych. Nie mają żadnego interesu w dbaniu o taki zabytek, no bo jaką korzyść mieliby z posiadania takiej ceglanej budki, więc nie robią z nią nic. Po drugiej stronie ulicy nie było takiego problemu i, i wystrzelił pod chmury biurowiec.